Ja wybrałam książkę z Eli pod tytułem Girl Online. Książka opowiada o nastoletniej Penny, która zakłada bloga, ale nie chce się ukazywać, tylko chce być anonimowa w pełni. W szkole bardzo się upokorzyła, co było wszystko nagrane i trafiło do sieci. Pomaga jej to przezwyciężyć jej najlepszy przyjaciel Elliot. Nie chce iść Penny do szkoły, ale wtedy właśnie spadają z nieba jej rodzice, którzy wybierają się do Nowego Jorku na wyprawę, tam, bo oni do pracy tam akurat jadą i zabierają swoje dzieci. I też oraz Elliota, tego najlepszego przyjaciela Penny. Tam dziewczyna poznaje bardzo, bardzo przystojnego gitarzystę i cały pobyt dziewczyny właśnie w USA spędzają razem, się zakochują w sobie i są razem. Po powrocie Penny do domu odkrywa właśnie, że on ją bardzo oszukał, że on tak naprawdę nie jest tym, kim się przedstawiał i przez co ma znowu problemy w sieci, bo wszyscy dowiadują się, kim jest na blogu. Wszyscy ją bardzo hejtują. Ale udaje znowu jej się to przezwyciężyć właśnie dzięki bratu Tomowi oraz właśnie temu znowu przyjacielowi Elliotowi. Książka jest bardzo ciekawa, ja bardzo zachęcam do przeczytania. Na pewno pomoże ludziom, którzy zajmują się blogosferą, właśnie jak sobie poradzić z hejterami. Dziękuję.